Hmm, zaraz mapka. Aha, no to już to było tu. Aha, pewnie... O, tu jest kompendium wiedzy, dobra. Kompendium wiedzy i trzeba wracać. A jeszcze se podświetlimy. Jest tu co? Nie. O, jest goblin. Oj, dobra, zamienimy się. W nocy jest... W nocy jest dobra. <laughs> No w nocy każda babka jest dobra, ale silniejsza, silniejsza niż w te... O, tu jakiś znowu boss. Aha. Dobra, w nocy naprawdę dobrze być wampirem. W nocy naprawdę dobrze być wampirem. O, tylko że oni płoną, kurczę. Czy to się ugasi? Jejku, bo on zginie. Trzeba mu dać buteleczkę. Może zaraz przestanie, może. Przestanie czy nie przestanie? Przestało, dobra. Dobra, dobra. Regeneruje mu się życie? Regeneruje, dobra. Dobra, wracamy do... do miasta. Tylko dobrze by było się zamienić z powrotem w człowieka. Przed powrotem do miasta. Choć to pewnie nie ma znaczenia. Dobrze, ja idę? Źle. <clears throat> O, i tu będzie coś na dół. No escape. A to co? E, łowca niewolników. Czemu mnie atakujesz? Ha, tu pewnie się znowu mgła bitwy. Ojej. Ciekawe, właśnie nieraz wyskakują tacy przeciwnicy jakby, jakby nie z tej bajki i to pewnie chodzi, chodzi o to, że są z jakiegoś innego questu, tak mi się wydaje. Tutaj był ten, ten, ten jakby trzeci, trzeci osobnik, nie, ta trzecia postać, która chciała ze mną rozmawiać, myślałem, że ten quest może jej dotyczył. No nic, w każdym bądź razie oczywiście wiecie co. Zapiszemy. <clears throat> Aha, nawet niechcący chyba na niego nacisnąłem.
Dzięki ci za zwrócenie ksiąg, bez nich byłbym zgubiony. Teraz znów mogę wykładać sztuki walki. Mógłbym nauczać za darmo, ale przecież muszę z czegoś żyć. Poszukiwacz przygód taki jak ty z pewnością pragnie konkretnej nagrody. Wraz z moją dozgonną wdzięcznością przyjmij więc te pięćset sztuk złota i runę jako zadośćuczynienie za, uczynienie za kłopoty, jakich przyszło ci doświadczyć. Okej. Dobra, wprowadzenie mistrz układów. Z pomocą zobaczymy, co to są te układy. Z pomocą mistrza układów <clears throat> możesz tworzyć serię ciosów właśnie, czyli, czyli no tu Ameryki nie odkryłem, ale tak jak myślałem. W tym celu wybierz kilka sztuk walki i połącz je w jeden układ. Im silniejszy jest ten układ, tym więcej potrzeba czasu na regenerację. Aha, czyli tutaj będzie pewnie dość długa ta regeneracja. Aby stworzyć <clears throat> układ, wybierz jeden z symboli układu, następnie wybierz symbol którejś sztuk walki i umieść go w jednym miejscu, w wolnym miejscu układu. Możesz złożyć układ z co najwyżej czterech sztuk walki. Następnie kliknij ikonę na prawo od tych pół. Tu piszę pół, no ale pewnie tych pól. Aby utworzyć układ. Jeśli masz wystarczające zapasy złota, układ zostanie stworzony. Układy mogą być używane tak samo jak sztuki walki, ale pamiętaj, by wybierać, by wybierać je najpierw. Plotka głosi, że istnieje runa, której nie może użyć twoja postać, a która mogłaby pomóc mistrzowi układów. Czekajcie, tu jeszcze raz przeczytam. Następnie możesz złożyć układ co najwyżej czterech sztuk walki. Następnie kliknij ikonę na prawo od tych pól, aby utworzyć układ. Dobra, zobaczymy. Wampiryzm. O, to tu pewnie będzie poziom drugi właśnie. Zobaczymy. Mam już wampiryzm? Mam, nie? Nie, przemiana w wampira. A wampiryzm? <clears throat> Aha, to sorry, chyba się pospieszyłem. Co to jest ten wampiryzm? Wysysa życie z przeciwnika, aby dodać do mnie... No sztuki walki. Gdzież ten wampiryzm? No to pewnie to, tylko się inaczej nazywa. No nic, ale wypić trzeba. Jak jest, to trzeba wypić, nie? Wampiryzm, wampiryzm. No zobaczmy, jedno wypiję. Dodało. I co się stało? <clears throat> A, dobra, poziom drugi. Dobra, to teraz jaka była różnica? Regeneracja dwadzieścia dwie sekundy. Czas trwania. <coughs> A, czyli trochę dłużej się regeneruje, ale, ale tak jakby nieco dłużej trwa. Generalnie tak dziwnie, bo powinno ewentualnie nieco dłużej się regenerować, a dużo dłużej trwać.
No ale nic, to pewnie jakoś, jakoś, jakoś jednak wychodzi, wychodzi na dobre. Nie ma, nie ma co, trzeba, trzeba pić. Zresztą tam pisało, że jakaś regeneracja życia zdaje się za każdy, za każdy cios czy tam ugry-, ugryzienie. Dobra, to mam już trzeci poziom wampiryzmu, będzie ostro. Mm. <clears throat> Obrona trzydzieści sześć, ja też mam trzydzieści sześć. Na razie niech zostanie. O, hełm, hełmu jeszcze nie mam, ale to leśna elfka. Dobra, przejdźmy do układów. Czy to już tu, czy... Czekajcie. O, mało brakło do... Do... Do kolejnego... No tyle z jednego punkciku doświadczenia brakło, żeby mieć poziom. Dobra, jeszcze raz do tego. Połącz sztuki walki. No to tak... Hmm, tu coś jest. Skok szponów. Nie rób tego siedząc na koniu. Morderczy atak z wyskoku, odrzucający przeciwników i zadający im rany. Aha, to mi coś tu doszło. Spowolnienie. Nie no, na razie nie mam w sumie sztuk walki takich, żeby... Żeby, żeby... To, to jest albo ta przemiana, albo ten silniejszy cios. To, to, to chyba nawet nie będzie razem współgrało, nie wiem. Bo albo gryzę, albo, albo walczę mieczem. <clears throat> Dobra, na razie se dajmy z tym spokój. W każdym razie... W każdym razie czarodziej, czy tam mag, tak? Jak, jak kto to jest? Układ, wymiana. Kto to jest? Da się z nim jakoś jeszcze normalnie pogadać? Czy on już będzie tym zaklinaczem cały czas? Mistrzem układów. No, da się z nim pogadać? Nie da się. Dobra, to teraz, teraz, teraz wiem co zrobić, ale najpierw zapiszemy. Jeszcze raz sprawdzę, na pewno mam przecinek? Przecinek, mi się wydawało, że... Aha, bo to u, u Lukiego miecz jest zielony. U mnie jest, u mnie jest niebieski. U Lukiego w Diablosie. <clears throat> mm, dobra. Mm, pamiętnik wyprawy, teraz eskorta. Eskorta i... Jest to, tak? Zmieniło się, mam nadzieję, na, <clears throat> na kompasie. Eskorta. Zobaczmy na mapę. Jest tutaj eskorta. W jednym miejscu. Dobra, czyli wiadomo, zapisujemy. Zapisz.
Dobra, no i wędrujemy. To jest kawałeczek drogi. Znaczy taki kaw kawa kawał drogi. Ale droga widzę w wyborowym towarzystwie. Kobie kobieta z dwoma mężczyznami. Szczerze mówiąc, ja wolę dwie kobiety, jednego mężczyznę, ale też może być. O, tu jest jakiś drogowskaz. Pisze tu coś? Aha, ku zachodowi Porto Vallum, ku północnemu zachodowi Bravesbury. Zachód jest, jest pewnie na lewo. Jeżeli tak w rzeczywistości, <laughs> jak się na mapę patrzy, nie? A tu był Silver Creek, tam jest pewnie Porto Vallum. Czy Porto Vallum to jest tak, tam gdzie... Nie, zaraz. Mm, za koroną. W Porto Vallum, tak. Sierżant Treville. Ale przy okazji odeskortujemy znowu Jacoba. Jacoba, bo już jedną eskortę przeprowadziliśmy, no to pewnie tam trzeba iść. Dobra, jakaś walka.
I won't need any longer to deal with you than with your henchmen.
No, jest jakaś walka? Myślałem, że walka będzie, bo muzyczka była. O! Dawało mi się, że go... Oj, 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 oj. No, bo go zabiją przede mną! Rypać go, rypać! Kur...